Proszę sobie wyobrazić, co się działo na przełomie 1941 i 1942 roku tu w centrum obozu, kiedy mrozy dochodziły do minus 30 stopni. A warunki, w jakich przebywali jeńcy, były wręcz tragiczne. Nie mówiąc o tym, że były to tylko ziemianki, delikatnie nakryte, bez żadnej ściółki, bez okrycia, ogrzewali się ciepłotą własnych ciał i resztkami odzienia, jakie posiadali.
Proszę mi powiedzieć, pani miała 8 lat, jak dziewiąty rok.
Dziewiąty rok. Dziewiąty rok, już mówię 9.
I pani pomagała jeńcom z tego stalagu, prawda?
Tak, ze stalagu, tak.
A jak pani im pomagała?
A jak pomagałam? Szłam tam koło tych, bo mieszkałam przy Zmiedze, no taką jak stąd 223, 2-3 metry.
Mhm.
I starsze moje rodzeństwo rzucało i oni tam gdzieś polecieli tędy czy tędy.
A co rzucaliście?
A chleb, cebulę, kartofle, to żeśmy rzucali.
Kupowaliśmy chleb, kroiliśmy w grube pajdy, zawiązałem to w gazety i rankiem, gdy jeszcze nie było ruchu na ulicy, rozkładałem wzdłuż rynsztoku te zawiniątka. A później, gdy jeńcy szli, to mniej więcej było około godziny 7 rano. Szybko się zorientowali, że coś tam leży, prawda, dla nich. Wyskakiwali z szeregów, czasami pojedynczo, czasami nawet gromadnie, chwytali to i od razu zjadali w szeregu.
W obozie panowały straszliwe, niehumanitarne warunki sanitarne. Brakowało przede wszystkim wody do mycia, prania, a nawet i do picia. Każdy jeniec codziennie otrzymywał tylko pół litra wodnistej zupy z brukwi lub kartofli oraz 200 gram chleba, tak zwanego trociniaka, który był pieczony z mąki drzewnej. W związku z głodem zdarzały się dosyć często wypadki kanibalizmu. Potwierdzone to są zarówno przez źródła niemieckie, jak i rosyjskie. Za najmniejsze przewinienie jeńcom groziło szereg kar. Przykładowo za zapalenie ogniska na terenie obozu jeńcom najczęściej groziła kara słupka. Polegała ona na tym, że przywiązywano jeńca do słupka, ręce związywano w tyle, zaś pod szyję przywiązywano rzemień. Jeńcy stali na palcach i pod wpływem czasu tracili siły i po prostu się dusili.
Bywało tak czasami, że z kolegą szliśmy na żółtańce do kolegów, to jest wieś podmiejska, i mijaliśmy właśnie te obozy jenieckie i mieliśmy możliwość czasami widzieć za drutami poruszające się cienie ludzkie. Byli bardzo wycieńczeni. No, można by powiedzieć, że chodzące szkielety.
Bardzo często w czasie transportu ci więźniowie jeńcy padali z wycieńczenia. Jeżeli nie dawali rady wstać, bardzo często strażnicy ich dobijali. Na końcu każdej kolumny więźniowie, ci jeńcy ciągnęli wóz i w ten czas te zwłoki składano na tym wozie i tak ten transport dochodził do terenu stalagu.
W Stalagu 319 przebywało łącznie ponad 250 tysięcy jeńców różnych narodowości. Największa ich liczba to jeńcy z Armii Czerwonej, też różnych narodowości, Ukraińców, Białorusinów, Rosjan, ale również Polaków wcielonych do Armii Czerwonej z terenów wschodnich byłej Rzeczpospolitej. Byli również jeńcy francuscy, belgijscy, jeńcy włoscy, brytyjscy. Najgorsze warunki panowały wśród jeńców radzieckich.
Stoimy w tej chwili na ulicy Połanieckiej. W latach wojny i funkcjonowania tego obozu była to główna droga obozowa. Miała około 50 metrów szerokości, mieściły się tutaj kuchnie, magazyny obozowe. Natomiast z tyłu za pana plecami w 1942 roku na przełomie października i listopada Niemcy zlikwidowali, rozstrzelali około 1000 Żydów z getta chełmskiego. Kiedy było wiadomo, że Niemcy przegrają już wojnę, w październiku, od października 1943 roku do lutego 1944 funkcjonowało tu komando 1005, które wydobyło te zwłoki, a następnie wywiozło do Borku i spaliło tam.
Widzieliśmy, jak z bramy stalagu wyjeżdżała furmanka pełna nagich trupów wiezionych do Borku, podmiejskiego lasku, gdzie było krematorium.